Gdyby nie kontuzja z 2016 roku, teraz grałbym w Lidze Mistrzów.
Tak.
Zasnąć po meczu? W moim przypadku to niemożliwe. Mój organizm po prostu nie potrafi poradzić sobie z adrenaliną.
Tak. Chyba że wezmę tabletkę na sen. <laughs>
Znam wszystkie możliwe sposoby usprawiedliwiania spóźnień.
Nie wszystkie. <laughs> Zawsze coś się znajdzie.
Środek lokomocji, który darzę największym sentymentem? TLK Gdańsk-Warszawa, odjazd z Tczewa, 27 minut po północy.
Oczywiście i było warto, bardzo warto, bo dzięki temu mam swoją żonę, którą jesteśmy już 6 lat po ślubie, więc warto.
Tak zwany pociąg do miłości.
Dobrze się nie spóźniłeś.
Więc warto było jeździć na styk do Tczewa i wracać później, żeby zdążyć na trening.
<laughs> Okej.
A że są opóźnienia? <laughs>
Championship i Polska Ekstraklasa mają jedną cechę wspólną. W obu tych ligach każdy może wygrać z każdym.
Tak lub nie?
Tak.
Do tej pory nie mogę uwierzyć, że o moim transferze do Chelsea zdecydowała jedna minuta gry.
Nie, cały czas pan o tym Chelsea mnie męczy chyba, nie?
Nie, nie, ale po prostu mam na kartce napisane, wiesz?
Zdaje mi się, że moim zdaniem pan nie wierzył, że taka oferta była. <laughs> Ale dobra.
Zagram jeszcze w podstawowej jedenastce reprezentacji Polski.
Tak.
I pojadę na Euro 2020.
Pomidor.
Gdyby Józef Wojciechowski nie oddał Polonii, dziś miałaby nowoczesny stadion i grała w pucharach.
Tak.
Żadnemu klubowi nie zawdzięczam tak wiele jak Polonii Warszawa.
Tak.
Serie A to najlepszy kierunek dla piłkarza wyjeżdżającego z Ekstraklasy.
Tak, bo możesz się taktycznie szkolić przede wszystkim.
Po latach gry we Włoszech i Anglii sądziłem, że spokojnie znajdę klub w jednej z czołowych lig Europy.
Chodzi o tą przerwę, tak? Tak.
Mam spory żal do byłego już menedżera, że po rozstaniu z QPR nie zajął się na poważnie szukaniem mi nowego klubu.
Nie mam żalu, nie.
Lubię stawiać sobie cele. Na ten sezon brzmią one następująco. 7 goli, 10 asyst.
Tak.
18-zespołowa Ekstraklasa. To dobre rozwiązanie.
Tak. Jak będą kibice przychodziły na mecz, oczywiście. <laughs>
Werona to lepsze miejsce do życia niż Londyn.
Zdecydowanie tak.
W polskiej piłce brakuje klasowych skrzydłowych, którzy nie boją się podejmować pojedynków.
W tym momencie? Nie.
Antonio Cassano i Artur Jędrzejczyk w jednej szatni. Chciałbym to zobaczyć.
Bomba atomowa, tak. <laughs>
Po zakończeniu kariery zostanę prezesem Wisły Tczew.
Jak jeszcze klub będzie. <laughs> Tak, oczywiście.
O, widzisz, i to było ostatnie pytanie.